Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Zawsze przed sezonem w tych pierwszych meczach, gdy rozmawiamy, mówisz, wreszcie mam szerszą kadrę, a gdy rozmawiamy pod koniec sezonu, nie miałem kim grać.
No tak było do tej pory. Mam nadzieję, że to się zmieni, chociaż <laughs> już teraz na starcie yy, Malina Radek przyszedł do nas już w pierwszym meczu, kontuzja, która go wykluczyła na parę tygodni. Yy, tam już chłopcy też zaczęli na drobne urazy yy, narzekać, ale mam nadzieję, że, że już nie będzie tak jak w, w poprzednich sezonach.
Może Janusz Luberda zbyt ciężkie obciążenia treningowe serwuje.
Nie, no myślę, że nie.
Ale tak całkiem na poważnie, no to fajne wzmocnienia, mocno poczyniliście no, tutaj właśnie starania o nowych zawodników w tej przerwie.
No myślę, że tak, chłopcy, którzy do nas przyszli, na pewno gdzieś tam y, pomogą nam y, swoimi umiejętnościami y, i mam nadzieję, że, że no będzie inaczej niż do tej pory było.
To co, Grębanin po raz trzeci zagra o jak najwyższe cele?
Teraz powiem Ci tak, w każdym najbliższym meczu walczymy o trzy punkty i na tym skończmy.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.